Do Malechowa? Od Malechowa do Sławna. Widzowie, znowu mi przerwało, no ja nie wytrzymam. Dzień dobry, panie. Jaki bilet? Ja, ulgowy. Nie, normalnie chcę. Bobrowicu! Mm, mm, mm. Kiedyś Czarluna jechała. Bo mam koszulkę od Czarluny, ale ja wam się nie pokażę. Tylko na dwieście tysięcy subskrypcji wam się pokażę. A ten kanał cały czas będzie istnieć, bo wczoraj mi coś mrugało w akwarium. A mam swoje własne akwarium w prawdziwym życiu. Ale właśnie myślałem, że to ktoś tam podpalił coś i myślałem, że się będzie palić coś na dom. I myślałem, że jutro już nie będzie filmu. Jutro, nie? Czyli dzisiaj. To jutro to jest dzisiaj, ale wrzucam film dzisiaj po raz drugi. O jeszcze trzydzieści jeden minut do nagrania. Bo dzisiaj będą dwa filmy. Bo wrzucam na zapas, bo jadę na wakacje. Cześć Boże! No ja nie jestem księdzem, proszę pana. No szczęść Boże, jakby do księdza gadał. Ja księdzem nie jestem. No ksiądz nie kieruje autobusami, nie? Prawda czy fałsz, widzowie? Mm. Piszcie na postach, bo w komentarzach nie możecie, bo coś się tu zepsuło u nas. Po prostu nie mam do komentarzy wrzucania. Nie mogę komentarzy wrzucać. Czyli że pisać komentarze to nie mogę. Piał, piał. U się, u, wy nie możecie. No by, myślałem, że mi w tyłek wjedzie. Tam byłem.
Malechówko. Wojanka do białego ranka. Picie wojanka do białego ranka. Napój Wojana. Polecam. Filip. Polecam wam, widzowie, się napić. Nie jest dobry, ale ma cukier. I piszcie na postach, który wam najlepiej smakuje. Pomarańczowy czy niebieski? Piszcie. Malechówko. To dwadzieścia dziewięć jeszcze minut! dwadzieścia dziewięć minut jeszcze zostało do filmu. A dobra. Ym. Dobra, myślałem, że mi w tyłek wjedzie. Dobra, dzwoni, dzwoni! Ja to coś tak bajtetu. Jaka jest fotoradar? Ale jedziemy powoli. A tu jest. O, pętla autobusowa Malechowo. Tak, to jest to. To jest to, widzowie. Wypad z pojazdu. No jestem już. P K P Sławno. Dzień dobry. Malechówko. No ja tu, panie, się staram, a ty pan mi tu piszesz może jeszcze wolniej.
No jak jest?